Toksyczny rodzic to nie tylko ten, który pije, bije, wyzywa czy molestuje. Toksyczny rodzic to też osoba niedojrzała emocjonalnie, która nie potrafi ciebie psychicznie czy emocjonalnie wspierać. To też rodzic nieobecny albo skupiony bardzo na samym sobie i zaniedbujący twoje potrzeby. Może to być rodzic traktujący dziecko jak partnera, oczekujący, że będzie zaspokajał jego potrzeby emocjonalne. Rodzic nadopiekuńczy jest również rodzicem toksycznym. Rodzic zbytnio narzucający swoją wolę albo też zbyt wyluzowany, który tak naprawdę nie uczy dziecka stawiania granic czy reguł życia. Często ludzie mówią, że mieli dobre dzieciństwo, bo rodzice byli ze sobą, bo nie było za dużo kłótni, bo nie było alkoholu. Ale wystarczy popatrzeć na to, jakie mamy problemy dzisiaj jako dorośli, żeby wywnioskować, czy ktoś miał toksyczne dzieciństwo, czy nie. A jaka jest różnica między rodzicem toksycznym a rodzicem, który jest po prostu człowiekiem i popełnia błędy? To różnicą jest chęć zmiany i chęć pracy nad sobą, żeby nie popełniać znowu tych samych błędów, które popełnialiśmy.